Twoja dzienna dawka ciekawostek. Najkrótsza wojna w historii wybuchła w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym szóstym roku pomiędzy Anglią i Zanzibarem. Konflikt zbrojny trwał trzydzieści osiem minut, pochłonął pięćset ofiar i zakończył się zwycięstwem Brytyjczyków. W każdej komórce ludzkiego ciała znajduje się około dwóch metrów D N A, które jest zwinięte i mocno upakowane w jądrze komórkowym o średnicy zaledwie kilku mikrometrów. Czarna pantera to nie odrębny gatunek, lecz jaguar lub lampart z rzadką mutacją genetyczną zwaną melanizmem, która powoduje nadmierną produkcję ciemnego pigmentu. Najwyższym szczytem w Układzie Słonecznym jest wulkan Olympus Mons na Marsie. Wznosi się na wysokość około dwudziestu siedmiu kilometrów, ponad trzykrotnie wyżej niż Mount Everest. Płaskowyż polarny na Antarktydzie Wschodniej to najzimniejsze miejsce na Ziemi. Naukowcy uważają, że temperatura na lądzie może spaść nawet do minus dziewięćdziesięciu ośmiu stopni Celsjusza. Przy takich temperaturach ludzka skóra może zamarznąć w mniej niż jedną minutę.